Tego triku z kartami nie będziesz w stanie wytłumaczyć w żaden racjonalny sposób. Na samym początku pokażę tylko, że tutaj w talii znajduje się wiele, wiele różnych kart. To nie jest tak, że wszystkie są takie same. I teraz wylosujemy sobie stąd dwie z nich. Weźmy na przykład pierwszą tą i drugą tą z dwóch różnych miejsc talii. I zostały wylosowane walet kier oraz król trefl. I teraz tak, te dwie karty włożymy koło siebie, gdzieś mniej więcej w połowie talii, odwrócone obrazkami do góry. Pozostałe karty natomiast, którymi są, jak widzicie, asy, umieścimy w czterech różnych miejscach talii odwrócone obrazkami do góry. Te karty wszystkie idealnie z talią zrównamy, talię idealnie wyrównamy i teraz wystarczy wykonać dwa przełożenia. Jedno riffle shuffle, <laughs> bez riffle shuffle nigdy nic się nie uda. Jeszcze kilka przełożeń. Jak widzieliście, asy zmieniły swoją pozycję i dzięki nim udało mi się odnaleźć dwie karty, które chwilę temu zostały wylosowane. Pierwsze asy i drugie odnalazły dwie karty. Jak widzicie, każda karta w talii jest inna. Bezbłędnie asy odnalazły waleta kier oraz króla trefl.